Na początku prosiłbym Cię o zostawienie łapki w górę, bo to naprawdę pomaga. Krzysztof Bosak i Marek Jakubiak połączyli siły i zmiażdżyli Donalda Tuska w sprawie niekontrolowanej polityki migracyjnej oraz katastrofalnych decyzji jego rządu. To był prawdziwy polityczny nokaut, który odbił się echem w całej Polsce. Bosak w punkt wypunktował zagrożenia, jakie niosą za sobą decyzje Tuska o otwieraniu granic. Mówił o bezpieczeństwie, odpowiedzialności i realnych skutkach, które widzimy już na zachodzie Europy.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Faktycznie spotkaliśmy się dzisiaj, e, trochę będąc zaskoczonymi, z premierem rządu polskiego, z prezydentem i chcieliśmy tutaj wszyscy razem porozmawiać o tym, co się dzieje. Premiera nie ma, prezydent wyjechał, a my zostajemy z problemem. Tak jak i Polacy zostaną z problemem, jak się okaże, że nasza klasa polityczna nie dorosła jeszcze do, do rozmawiania czy też mówienia o bezpieczeństwie Rzeczypospolitej. Więc tuzy intelektu się odzywają, ale nie zwracajmy na to uwagi. Proszę Państwa, powiem tak. Król jest nagi. W Stanach Zjednoczonych, proszę Państwa, wygrał wybory bardzo dużą przewagą Donald Trump i zaczęło się. Zaczęła się panika w Europie, zaczęło się wszystko, co można nazwać zmianami i zaczęło się patrzenie na sprawy wprost. Otóż bezpieczeństwu, jak i wojsku zaszkodzić mogą, naj, najbardziej zaszkodzić mogą dwie rzeczy. Zbyt duża liczba generałów i polityc, polityka w wojsku. Wojsko tak naprawdę nie jest zbyt skomplikowaną instytucją, bo tam chodzi o to, żeby wygrać, a nie przegrać i żeby mieć czym wygrać, a nie żeby mieć czym przegrać. I w sytuacji takiej, jaką dzisiaj mamy, proszę Państwa, no to chcę powiedzieć, że przedwczoraj dosłownie prasa niemiecka zadała pytanie Donaldowi Tuskowi, że przed Donaldem Tuskiem jest, stoi dzisiaj pytanie, na które musi sobie w miarę szybko odpowiedzieć. Czy będzie kupował sprzęt wojskowy w Ameryce, czy też u nas, czytaj Niemcy. Otóż mam wrażenie, że Donald Tusk po dzisiejszym expose, czy jakby to nie nazwać, decyzję już podjął. Otóż te osiemset miliardów, proszę Państwa, nie łudźmy się, nie łudźmy się, jest po to, żeby wydawać je we Francji i w Niemczech. Czy na Mistrale, czy na kolejne Karakale, czy na zepsute haubice sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, czy nie jeżdżące po Ukrainie Leopardy? Pewnie tak. Natomiast chcę powiedzieć, proszę Państwa, że w oczywisty sposób powinniśmy stawiać na własne zdolności bojowe i na własną myśl technologiczną, techniczną.
Polskie uzbrojenie dzisiaj, nazywane przez Ukraińców Mercedesami pola walki, to są stare nasze czołgi T P dziewięćdziesiąt jeden. Tam, gdzie leopardy nie mogą, one zawsze mogą. I tutaj do pana premiera zwracam się z gorącą e, przypomnieniem, że mówię cały czas, stoją na Z N-ie T siedemdziesiąt dwa, jeszcze stoją i to w setkach sztuk. Trzeba je przerobić na P T szesnaście, P T siedemnaście, a nie patrzeć się ciągle na innych. Co prawda tam klimatyzacji nie ma, no ale przynajmniej e, żołnierze nie, w środku nie giną. <coughs> Szanowni Państwo, <coughs> mówiąc o jedności, pan Donald Tusk patrzy nam prosto w oczy i mówi: mówmy o bezpieczeństwie Polski, po czym występuje pan Konwiński, mówi zupełnie odwrotne rzeczy. Albo to schizofrenia polityczna, albo coś naprawdę macie z głową. Jeżeli my, my, prawica polska, mówi o tym od lat, dziesiątek lat, że grozi nam niebezpieczeństwo z, e, e, ze strony wschodniej, że nie należy dogadywać się z Putinem, z mordercą, że należy o polskie bezpieczeństwo dbać, to proszę Państwa, wtedy wasze zachowania były zupełnie diametralnie odmi-, odmienne niż dzisiaj. Bardzo jestem wam wdzięczny, że wreszcie naukę pojęliście naszą. Otóż wróg główny jest na wschodzie, ale nie zapominajcie, że historia potrafi koło zawrócić i wróg równie dobrze jak w trzydziestym dziewiątym roku może przyjść z zachodu. Bowiem dzisiaj, <laughs> ja nie mówię o naleśnikach, dziś, proszę Państwa, powiem tak, bądźmy ostrożni, bądźmy, myślmy na przyszłość, po-, popatrzmy na trzydziesty piąty rok, popatrzmy, czym się Polska wtedy zajmowała i z kim miała podpisane pakty o nieagresji. A wyjdzie wam czysto na białym, że wróg może do nas przyjść z każdej strony, a Polak musi być bezpieczny własnym bezpieczeństwem. Tutaj Amerykanie akurat nam absolutnie nie przeszkadzają. Natomiast, proszę Państwa, wy, którzy mówicie o tym, że z Rosjanami nie należy współpracować, wy, którzy bra-, bijecie brawo, jak się mówi o agenturze rosyjskiej, wy, którzy dzisiaj mienicie się obrońcami Rzeczypospolitej, pytam się, co zrobiliście, co zrobiliście w sprawie Smoleńska choćby i wyjaśnienia tego, czemu winien jest Putin. To jest wasza robota dzisiaj. Napadanie rano mieszkań kobiet.
Wystąpienia Bosaka i Jakubiaka były mocnym ciosem dla rządu Tuska. Obaj politycy skupili się na konkretach. Pokazali, że obecna władza nie tylko rezygnuje z suwerenności, ale też realnie naraża bezpieczeństwo Polaków przez swoją uległą politykę migracyjną. Bosak wyłożył czarno na białym, jak brak kontroli nad napływem obcych kulturowo grup prowadzi do konfliktów społecznych, napięć i chaosu.
Wysoki Sejmie, jesteśmy świadkami e, swego rodzaju operacji dezinformacyjnej, odwracania uwagi od rzeczy istotnych. Zarówno ta rezolucja w Parlamencie Europejskim nie ma żadnego znaczenia, nie ma mocy wiążącej, jak i cała ta uchwała dziś tutaj przedstawiona ma charakter iście kabaretowy. Ta uchwała zresztą potwierdza nieprawdę. Nie ma w rezolucji Parlamentu Europejskiego żadnego stwierdzenia, żeby projekt Tarczy Wschód był projektem flagowym dla Unii Europejskiej. Nie ma żadnego tam przesądzonego finansowania. Jest jedynie taki zamiar dopisany do punktu piętnastego. Na końcu tego punktu wyraźnie po przecinku jest dodane i Tarcza Wschód, i jeszcze Tarcza Wschód. W dwudziestym punkcie, jeśli ktoś z was to przeczytał, znajdziecie zasadę równomierności rozłożenia inwestycji w obronę, równomierności geograficznej. Zasada równomierności geograficznej w skali kontynentu europejskiego jest wprost sprzeczna z tym, o czym kłamiecie Polakom, czyli rzekomym uprzywilejowaniem wschodniej flanki NATO. Nie da się jednocześnie zbroić państw bałtyckich, Polski i Portugalii, Hiszpanii. Albo jest równomiernie, albo jest jakiś priorytet. Druga sprawa. Przesuwanie kompetencji do Brukseli jest wprost sprzeczne z naszymi priorytetami obronnościowymi. Tu powinny zapadać decyzje. Żaden z generałów tego nie poprze, bo żaden z generałów, yy, każdy z generałów wie, że to jest bez sensu, co chcecie zrobić. Żadnego eurodługu, żadnych kolejnych euroobligacji, żadnych nowych kompetencji do Unii Europejskiej. Jedyne, co Unia Europejska mogłaby i powinna zrobić, to dać nisko oprocentowane kredyty, a tutaj w polskim rządzie, w polskim Sejmie powinniśmy dyskutować, na co je przekształcić. I ostatnia sprawa. Osłabiacie stanowisko negocjacyjne Polski. Większość rzeczy w kwestii tego, jak ma być ten instrument skonstruowany, jest nieustalone. Premier dzisiaj na ten temat dyskutuje, a wy do rangi doktrynalnej podnosicie poparcie kota w worku. Jesteście tak samo nieroztropni, jak był premier Morawiecki, kiedy tutaj reklamował K P O i później się okazało, że eurodług jest, euroobligacje są, pieniędzy nie ma. Dziękuję. Ostatnie oświadczenie poselskie pozwolę sobie ja wygłosić. Dotyczy ono przywrócenia kontroli na granicach Polski. Uważam, że nasza debata musi być oparta na prawdzie i dlatego ta prawda Polakom należy się o tym, jak w rzeczywistości wygląda sytuacja. Otóż tak zwane przywrócenie kontroli na granicach jest niepełne i będzie nieefektywne. Polska nie jest w tej chwili niestety przygotowana kadrowo do kontroli swoich granic ani do zaradzenia obecnemu kryzysowi migracyjnemu, który zaczął się i nasila się w Polsce. Dysproporcja pomiędzy liczbą funkcjonariuszy po stronie niemieckiej i po stronie polskiej jest jak kilkanaście tysięcy do kilkuset osób. Te tak zwane kontrole przywrócone na granicy z Niemcami są kontrolami wyrywkowymi. Wiemy to w tej chwili już z wielu miejsc na granicy, gdzie nasi posłowie, nasi działacze, nasi prawnicy sprawdzali, jak ta kontrola wygląda, oceniali to. Nie mogą fotografować, ale mogą przecież doświadczyć na własnej osobie i doświadczyć na własne oczy, jak to wygląda.
Te kontrole są głęboko wyrywkowe, jak powiedział jeden niezwykle doświadczony funkcjonariusz Straży Granicznej, wyrywkowa kontrola to żadna kontrola. Co więcej, państwo polskie nie jest w tej chwili przygotowane do kontroli zielonej granicy, ani coraz bardziej płytkich, szczególnie o tej porze roku, rzek, które dzielą nas z Niemcami. W związku z czym zachęta do nielegalnej migracji do Niemiec jest, a niemieckie państwo jest coraz lepiej przygotowane do tego, żeby tę nielegalną imigrację wychwytywać i przerzucać z powrotem do Polski. Albo Polska zacznie traktować poważnie kontrolę swoich granic, także granic wschodnich, przez które imigracja ciągle do Polski przenika, albo ten problem nielegalnej imigracji w Polsce będzie się nasilał. Bowiem z większością państw na świecie, czy też znaczną ich liczbą, z której imigracja do Polski dociera, nie mamy zawartych umów readmisyjnych. Dotychczas nie było kontroli efektywnych na granicy z Litwą, na granicy z Czechami, także na granicy z Ukrainą czy z Białorusią, które te granice, szczególnie z Ukrainą, były przesadnie otwarte, a z Białorusią nie jest dostatecznie zabezpieczona i grupy przemytników, grupy wspierające przemytników, tak zwane N G Osy, operują w okolicy granicy, co zostało dość dobrze udokumentowane jeszcze w okresie rządu PiS przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Policję, Straż Graniczną i problem ten do dziś nie został rozwiązany. Polacy mają prawo do prawdy i tak wygląda ta prawda. Kadrowo jest w tej chwili w każdej ze służb, które wymieniłem, kryzys. Niestety ci imigranci przez Polskę próbują dostać się do Niemiec, nie są zatrzymywani. To, o czym mówi rząd, czyli cofanie ich do krajów pochodzenia, też nie działa w pełni efektywnie. Podczas przeprowadzonych interwencji w placówkach Straży Granicznej wiemy to z pierwszej ręki od funkcjonariuszy. Zarówno Litwa w różnych sytuacjach odmawia przyjmowania tych ludzi z powrotem, jak i państwa, z którymi nie mamy zawartych umów readmisyjnych. Jedyne remedium na tą sytuację to zacząć traktować swoje granice naprawdę poważnie. To nie, nie musi oznaczać utrudnienia ruchu granicznego dla obywateli państw Unii Europejskiej, natomiast to musi oznaczać kontrolę zielonych granic, to musi oznaczać kontrolę ruchu cudzoziemców spoza Unii Europejskiej, która będzie na tyle dokładna, że będzie zniechęcać do wykorzystywania Polski jako szlaku nielegalnej imigracji. Obecnie mamy do czynienia z operacją, w mojej ocenie niestety w pewnej mierze socjotechniczną, stwarzania wrażenia, że wszystko jest okej, podczas gdy nic nie jest okej. Dziękuję bardzo, to jest koniec mojego oświadczenia poselskiego.
Bosak i Jakubiak nie potrzebowali wielkich słów ani teatralnych gestów. Wystarczyła im prawda i odwaga, by powiedzieć to, czego wielu boi się nawet dotknąć. Ich wystąpienia pokazały, że są jeszcze politycy, którzy mają kręgosłup i którzy stawiają interes Polski ponad polityczne kalkulacje. Rząd Tuska w tej debacie nie miał żadnych mocnych argumentów. Został rozbrojony publicznie i bez litości.